Hejka wszystkim, będzie dzisiaj odcinek, jak robię większy ogólnie właśnie ten tutaj domek, co właśnie teraz naciskam. Czekajcie, pokażę wam. Czekajcie, ten właśnie. Robię ogólnie małą rodzinkę, ale najpierw skoczę do Czekomata po jakieś prezenty. Okej, wiem, to dziwny strój, ale nie wiem. Po prostu mi się nie chciało nic robić. Hop. Hop. Dobra. Tu mam jakiegoś dziwnego laka. To tyle. Uuu, co to jest? Fajne, wezmę sobie to. No wezmę sobie to. Dobra. Idziemy tu. Co to jest? Wezmę sobie to. Jakiś mały sobie tutaj ten weźmie mały koszyk jakiś. Czy coś tu jest? Gdzie jest? Dobra, weźmy może sobie te tutaj lizny. I wziąłem te rzeczy, teraz idziemy. Wchodzimy do domku. Okej, to jest mój domek. Nie jest taki, no wiem, tylko nie komentujcie, proszę. Dobra, nie wiem, jak mam to zrobić. Jak może zrobimy to? A może się spakuję? No i się przeprowadzę do innego domu. Okej. Wezmę pudła. Okej, mam tu pudła. Trzeba się sobie spakować mocno. Mocno trzeba się sobie spakować, bo nie chcę robić od nowa domu. Po prostu ja tak spakuję. Dobra. Telefon to. Co? Co jeszcze? Okej, idźmy dalej.
Dalej. Sorry, piesio, trzeba cię wziąć. Najpierw trzeba cię nakarmić. Co by tutaj jeszcze wziąć? Jakieś cukierki? Dobra, weźmiemy inny karton. Tutaj dam moje cuksy. Tutaj trochę dam przyspieszenie. Okej, to damy różnym osobom, nie wiem, jej. To damy, nie wiem, może tej tutaj pani. Dobra. Został mi tylko jeden karton, więc no. Okej. To. Okej, nieważne. Moja siostra nagrywa, oczywiście nie chcę tego wyłączyć. TikToki ogląda. Więc rowery i Kasia jeszcze, no. Super. Tego nie trzeba, bo to było razem w tej szafce. No i chyba skończyłam. To lecimy. Rodzinkę zrobimy bez taty. Dobra, no jak mi tutaj dacie 5000 milionów łapek w górę, no to ja to usunę. Ale nie wiem, tak nie. Dobra, zrobimy może siostrę. Nie wiem, może się będzie... O, będzie się Maja nazywać, a ja może nie wiem. Ale jeszcze nie wiem. Jaki ja mam w ogóle kolor skóry? Taki. Dobra, bo to jest taki. Tak, to tak jest. Więc oczywiście blond włosy. No, zamienić oczywiście na taki. Też taki. Oczy. Okej. Włosy. Taki blond. Taki, taki, nie, nie. Taki. Nie wiem, który dać.
Okej, taki, teraz mnie jakieś ubranie. O, piegi zapomniałam dać, okej. Teraz jakieś ubranie. Takie jest git. Może sobie mi okulary dam. Może dam takie? Dobra, żartuję, nie dam żadnych okularów. Ale teraz młodszą córkę. Lat niech będzie 2. Nie, dobra, lat 4. Teraz zrobię szybko i wam tego nie pokażę, tylko jak to skończę, to wam pokażę. Tak się prezentuje moja postać.